Vlogmas numer siedem dzisiaj jest jedenastego grudnia, siódma pięćdziesiąt, co znaczy, że zaraz muszę wychodzić, ale mam jeszcze na tyle czasu, żeby pokazać wam outfitik, także intro. <laughs> Nadal nagrywam moją kamerą, jeżeli wiecie, chcecie wiedzieć, co się stało z moim aparatem, to macie gdzieś tutaj anotację do filmiku, gdzie to wszystko wyjaśniam. E, mam na sobie czarny golfik z H M u, na to mm, koszulkę z myszką Miki Sinsaya i spodnie z Bershka albo Pull and Beara i skarpetki z <clears throat> słuchajcie, z mojego prezentu mikołajowego od rodziców. Także tutaj też będziecie mieli anotację do filmiku, gdzie pokazuję wam moje prezenty. Dzisiaj między innymi lecę naprawiać aparat, ale mam dzisiaj ogólnie strasznie zapchany dzień, w sensie tak mało przerw, ale to wszystko będę wam opowiadać na bieżąco, bo teraz nie mam czasu. Yes! Także ja lecę do szkółki. Ogólnie ja już jestem po szkole, jest godzina szesnasta trzydzieści pięć. E, jak mówiłam, miałam dzisiaj dosyć zapchany dzień, bo byłam w szkole. Oczywiście. Potem miałam godzinę przerwy i byłam na próbie do koncertu świątecznego w naszej szkole. Myślałam, że będzie trwał dłużej, na pewno niż trwał, bo ogólnie y, zapisałam się na koncert świąteczny w naszej szkole, będę śpiewać na apelu, na koncercie świątecznym, znaczy nie na apelu, na koncercie świątecznym, tak. No i ogólnie miała być próba dzisiaj, ale ta próba wyglądała na tym, że trzeba było przyjść, zaśpiewać kawałek piosenki, bo pani nie wiedziała, jak śpiewam, jak śpiewamy. I w sumie to tyle. Powiedziałam tylko o tym, żeby dać pendrive'a, którego jeszcze muszę załatwić, zgrać na pendrive'a mój podkład. I w ogóle muszę to ogarnąć, ale ona powiedziała, żeby to dać i powiedziała, że będzie w środę, w środę próba za tydzień, ale że jeszcze wszystko będzie, także mm, okej. No i byłam tam dosłownie z dziesięć minut, potem wróciłam, a No i przez te półtorej godzinki coś tam robiłam do szkoły, trochę sobie odpoczęłam. Wychodziła z domu, bo ogólnie na osiemnastą mam próbę na występ, do występu, który mam za tydzień już. Tak, on jest już za tydzień. Mm, cały nawet, bo we wtorek. No i lecę na tą próbę, ona jest o, o, dopiero o osiemnastej, a ja wychodzę tak szybko, bo jeszcze przy okazji lecę um, do e, sklepu, gdzie kupowaliśmy nasz aparat, pytać się, czy ta gwarancja obejmuje to coś. Oczywiście nie będę mówić, w jaki sposób to się stało. Powiem, że włożyłam kartę i nagle było łup, co się stało? Nie, niemożliwe, ja nic nie zrobiłam. Tak będzie. Cóż, czasami trzeba trochę pokłamać, przecież nie będę się przyznawać, że wepchnęłam na siłę kartę, bo wtedy za nic mi nie zrobią tego na gwarancji. <laughs> Więc tak. A jeszcze gwarancja obejmuje, bo wczoraj znaleźliśmy paragony i wszystko, także super. dwudziesta czterdzieści, słuchajcie, ja dopiero co wróciłam do domu, dosłownie dopiero do niego weszłam. Niestety próba się troszeczkę przedłużyła, jeszcze musiałam wracać tramwajem, także masakra jakaś. Mam tutaj mały koktajl, żeby mnie trochę witaminkowo wzmocnił. I ogólnie tak, jeżeli chodzi o aparat, to mm, nic pan nie mówił, że to może być w jakikolwiek sposób mechaniczne uszkodzenia, <laughs> także okej. Okay. No i ogólnie nie mogłam dać od razu mm, na gwarancję, to, żeby wysłali do serwisu, tylko muszę przynieść zatyczkę do aparatu, jakby do tego aparatu, aparatu, a bez obiektywu. Muszę tam odczepić sznurki, zaktualizować oprogramowanie, bo może to być wina oprogramowania. No także to wszystko muszę zrobić, ale nie dzisiaj. Jutro to zrobię. I, i co? I muszę jeszcze zgrać podkład na pendrive, ten z, na koncert w szkole, także zaraz też będę to robić, tylko najpierw się wykąpię, bo jeszcze jestem w normalnych ubraniach, a wolę takie rzeczy robić w piżamie, bo już wiecie, jakby mogę w każdym, w każdej chwili się położyć do łóżka, powiedzieć walić to i się położyć do łóżka. No i ja właśnie nie będę przedłużać już za bardzo. Wiem, że dzisiaj vlog był krótki, nie za ciekawy, ale no dzisiaj miałam właśnie taki zapchany dzień, kiedy ciągle miałam coś do roboty. Także no tak czasami dni wyglądają. Hej, ja lecę się myć, kolacyjkę i ogarniam jeszcze kilka rzeczy i lecę spać, bo muszę się wyspać. W sumie nie ma nic jutro ciekawego, ale muszę się wyspać, bo Bo tak. <laughs> Oczywiście nie zapomnijcie o łapeczce w górze, o komentarzu na dole i o subskrypcji, moi drodzy, jest już was ponad czterysta i coraz bardziej wierzę w to, że dobijemy pięćset subskrypcji do końca vlogmas, do końca grudnia, czyli przez następne tak dziesięć dni, nawet więcej, także yes! Wbijajcie subskrypcję, jeżeli jeszcze nie macie.